Dzień doberek, ja jestem dopiero po wstaniu i nałożeniu sobie kremu, piję kawkę, robimy szybkie jakieś mega ekspresowe śniadanie, najprawdopodobniej jakąś jajecznicę czy coś w tym stylu, bo zaraz na niecałą godzinkę bierzemy się za posprzątanie mieszkania, a tak właściwie to odgruzowanie, bo mamy tragiczny syf w mieszkaniu. Chcę jak najszybciej to zrobić, żeby później nie czekać, nie robić sobie wymówek, że może nie dzisiaj. Będziemy jednak robić kanapeczki z jajkiem, więc przygotuję sobie wszystko i zaraz smażymy jajeczka. Czekamy jeszcze tylko na jajka, do tego po jabłuszku jeszcze. I to jest moje śniadanko, energia na sprzątanie. Mam jeszcze pół godzinki, więc idę sobie coś obejrzeć.
Tak jak powiedziałam, tak zrobiłam, zabrałam się za sprzątanie, zaczęłam od kuchni. W końcu ubrałam sobie rękawiczki do sprzątania, bo ostatnio mam bardzo przesuszone i zniszczone dłonie, także obowiązkowo zaczęłam od zlewu. Generalnie u nas w domu zazwyczaj sprzątamy w ten sposób, że ja zajmuję się kuchnią i salonem, a Dominik zajmuje się łazienką i sypialnią. Ja robię salon, bo mam tutaj biurko, Dominik robi sypialnię, bo ma tam biurko, a kuchnia to wiadomo dlaczego ja się nią zajmuję, bo najwięcej w niej gotuję i lubię po prostu sama to ogarnąć. Płytę indukcyjną staram się regularnie czyścić taką pastą, którą bardzo Wam polecam, bo ta pasta pomogła mi naprawić bardzo mocno zmatowioną płytę kuchenną na poprzednim mieszkaniu. Generalnie mieliśmy bardzo duży problem z taką zmatowiałą po prostu powierzchnią. Umyłam tą pastą 3 razy kuchenkę i ona wygląda jak nowa. Zajęłam się też czajnikiem. Mamy bardzo zakamieniony czajnik, a zwykły ocet zawsze tutaj się najlepiej sprawdza, więc zagotowałam ocet z wodą i później parę razy wodę. Przeszłam już później do salonu. Bardzo sprawnie mi idzie to sprzątanie w momencie, kiedy działam właśnie sobie na tej jednej powierzchni, bo jest to tak właściwie łączona powierzchnia, więc jestem w tym samym pomieszczeniu cały czas. Kocham to, że mogę na balkon wynieść meble i suszarkę i mieć miejsce na pozamiatanie. Oczywiście team zamiatanie, nie odkurzanie, a później podłoga. To jest chyba mój ulubiony moment sprzątania, kiedy myję podłogę. Potem jest taka świeżość i cudowny zapach. Tym razem do mojego ulubionego płynu dodałam jeszcze kilka kropel olejku lawendowego, żeby jeszcze bardziej podbić ten lawendowy zapach i tę świeżość. I umyłam po prostu podłogę. Naprawdę nic nie robi roboty po sprzątaniu tak, jak umyta podłoga cudownie pachnącym płynem, a ja jestem absolutnie chora na punkcie lawendy, więc dodaję ją po prostu gdzie się da i cudownie pachniało. Polecam Wam bardzo ten płyn z ją i jeszcze trochę kropel olejku lawendowego albo grejpfrutowego, a najlepiej połączenie tych dwóch, bo to jest najlepsze kombo.
Jest godzina 11. Mam dwa wnioski. Pierwszy wniosek to taki, że o godzinie 11 już mamy czyściutkie mieszkanie, wszystko jest posprzątane. A drugi wniosek jest taki, że o godzinie 11 już jestem zmęczona i nie mam ochoty na robienie niczego. Ale zmotywujemy się i coś porobimy fajnego. Lecimy z wcierką nawilżającą. Odpalę sobie coś na laptopie. Mam kawkę, więc teraz to już jest tylko kwestia, żeby sobie troszkę odpocząć. Nie wyjęłam tofu. Muszę pomyśleć. Nie będzie dzisiaj tego, ale muszę na jutro wyjąć tofu. Uwielbiam tę wcierkę. Włosy, właściwie skóra głowy jest po niej taka nawilżona, taka przyjemna, taka lekka. Uwielbiam. Ona nie jest na żaden porost, tylko właśnie nawilżająca. I nigdy nie używałam takiej wcierki i polecam. Nie wiem, czy ktoś z Was pamięta, ale jakiś czas temu, jeszcze w Krakowie, robiłam taką pasioną deskę z pycha jedzeniem, z kotletami sojowymi, z ziemniaczkami. Dzisiaj zrobimy coś w tym stylu, ale użyjemy zupełnie innych produktów. Może nie do końca zupełnie, ale po prostu zrobimy taką wielką wyżerkę. Będzie pysznie. Jest taka cudowna pogoda, mamy tak czyściutkie mieszkanie, że aż mam ochotę zjeść coś wypasionego. Jeszcze mam winko bezalkoholowe, także to będzie totalna wyżera. Zaczynam od tego, że mam takiego półkilogramowego jackfruita. Ja go generalnie opłukam w wodzie dokładnie, ugotuję z kostką rosołową. Trochę zużyjemy, ale też zostawię sobie na jutro oczywiście, bo tego jest bardzo dużo. Strasznie to jest duże. To jest złe, że to ma pół kilograma i ja muszę to zużyć naraz, więc zostawię to sobie na jutro, coś z tego wyczarujemy jeszcze. Tutaj mam ziemniaczki i będę je kroić na takie frytki. Będą do pieczenia. Takie kawałki. Mam ochotę na takie właśnie długie frytałki. I wrzucam na papier do pieczenia. W tym czasie przygotuję roztwór z mąki, przypraw i mleka do panierowania różnych rzeczy. Daję dwie kopiate łyżki, albo trzy. Dobra, cztery łyżki wyszły. Przyprawa taka do mięsa, dużo i trochę papryki słodkiej. O. Ja mam akurat owsiane, które mi nie podeszło do kawy, więc używam do różnych rzeczy. I mamy za małą miskę, standardowo. Musimy to zmienić.
Wrzucamy do tego kalafiorka. Ja go sobie wczoraj ugotowałam i on był w lodówce. Teraz po prostu sobie tutaj go włożymy i zaraz będziemy go panierować, ale najpierw ziemniaczki. Troszkę oleju i przyprawa taka mięsna. To jest jakiś kurczak. I mieszamy. Wrzucam płatki kukurydziane, będę musiała oczywiście doblendować. Tutaj mam jackfruita i się tak zastanawiam, to chyba nie wyjdzie, bo ja już chyba kiedyś próbowałam to zrobić i wyszło okropne, ale zobaczymy. Tutaj mamy wszystko opanierowane, ziemniaczki i to sobie pójdzie do piekarnika, a my przygotujemy resztę dodatków. W ogóle nagrywam teraz telefonem mojego chłopaka, bo padł mi telefon, nie zauważyłam i nie chcę teraz się naładować. Razi trochę słońce, ale spoko. Mam teraz grzankę z serkiem i z wegańskim łososiem.
Przynajmniej jesteś zajebiście oświetlona.
A nie za bardzo?
Wydaje mi się, że nie.
Testujemy jackfruita. Niezłe, ale nie wiem, czy kalafior nie będzie lepszy. Po prostu kalafior zwykły. Niezłe na razie. Zobaczymy, co Dominik powie. Proszę bardzo, jackfruita.
Spoko, ale nie porywa, nie?
Z sosem tak samo smakuje.
Wolę taką pieczareczkę na przykład.
No albo kalafiorek. Dobra, kończmy, bo ja już tutaj nie mogę ten. Idziemy znowu na rowerki i czuję, że znowu się rozpada. Wczoraj tak nas zlało, a cały dzień świeciło słońce, więc zobaczymy. Czekam na Dominika, bo poszedł po kurtkę. Wyszliśmy z domu, przejechaliśmy parę metrów i padł deszcz. Wróciliśmy, teraz się rozpogodzi. Na pocieszenie mam McFlurry i jedziemy gdzieś za miasto, gdzie nas wywiezie, bo w sumie to mieszkamy ledwo w Warszawie, więc zobaczymy, co będzie dalej, do jakiego miasta dojedziemy. A teraz McFlurki i Warszawka rozkopana. Sytuacja jest taka, że pojechaliśmy samochodem się przejechać gdzieś za miasto i w sumie taki duży teren zielony na mapie, no i trafiliśmy do Kampinoskiego Parku Narodowego. Mieliśmy się tutaj wybrać już dawno chyba, nie pamiętam, <laughs> ale się nie udało, a teraz jesteśmy, tylko że jest późno, ale się przejdziemy kawałek, zobaczymy. Nie pada na szczęście, także zostajmy chwilę z tego faktu, ale oczywiście no wsiedliśmy do samochodu, zaczęliśmy jechać i już nie padał deszcz, więc mogliśmy jechać tymi rowerami na miasto. Czemu ja nie nagrywam na filmowym trybie? Tak ładnie ostrzy. Drzewo jest takie ładne. Nawet przednia kamera na filmowym nieźle wygląda na telefonie. I tam tak ładnie słońce robi.
Idziemy do takich automatów, które są najdziwniejszymi rzeczami. Bierzemy kombuczę. Nigdy nie piliśmy. To są łowy i przetestujemy w domku. Wróciliśmy do domu i teraz przyszła pora na kącik testowania. Zawiodły mnie te automaty, spodziewałam się ciekawszych rzeczy, więcej, ciekawiej, no ale wiecie, nie można mieć wszystkiego. Kupiłam mochi truskawkowe. To są takie kluseczki ryżowe, taki deserek. Zawsze chciałam tego spróbować, nie było okazji. To nie jest wegańskie, to jest wegetariańskie, ale zobaczymy sobie. I to jest takie maluteńkie, pyciupeńkie, popatrzcie. Mamy 8 takich. Pachnie mega truskawką. To jest takie, kurczę, patrzcie, to jest takie mięciusie. To nie moje smaki. Spróbuję jeszcze jednego, żeby się upewnić. Spodziewałam się, że tam w środku będzie bardziej taka truskawka. A tam jest takie białe coś. Spodziewałam się, że to będzie jakiś taki, wiecie, sorbet truskawkowy czy coś w tym stylu. Dominikowi to też na bank nie posmakuje. Zjem to, ale to nie jest przyjemne. 10 zł kosztowało. Nie są to smaki moje. Teraz kombucha. Ja w życiu dwa razy próbowałam kombuczy w knajpie od Zuzy. W żadnym wypadku mi to nie posmakowało. Teraz sprawdzimy, jak to będzie smakować. To jest akurat już wegańskie. Woda, czarna herbata, cukier trzcinowy, melisa i kultury bakterii. Także otwieramy i testujemy. Pachnie w porządku, ale wiecie, no smak najważniejszy. Jak jakieś takie piwo smakuje. Delikatne w smaku. Dobre. Kurczę. Wiecie co, jak ja próbowałam tej kombuczy, to ona była taka strasznie intensywna, taki kwas. No, to nie było dobre, a to jest takie bardzo delikatniutkie. Czuć tę melisę, czy cokolwiek to jest, w sensie jakieś takie zioło. Nie kupiłabym sobie tego dla przyjemności. Śmieszne te automaty. Tam było tak dyskotekowo, muzyka grała, wszystko było takie neonowe, ale się zawiodłam. Na stronie było to opisane w samych superlatywach, a raczej nie było tam w czym wybierać. Było bardzo dużo takich chipsów, takich chrupek z zagranicy, ze Stanów prawdopodobnie, albo z Azji. Na większości były tam 3-4 papryczki, a ja bardzo nie lubię ostrego jedzenia i musiałam zrezygnować. Paliłam dzisiaj lampki, żeby sprawdzić, bo jeszcze nie miałam okazji sprawdzić, czy się naładowały. Bardzo ładnie to wygląda. Bałam się, że one nie będą działać, ale działają.
Jeszcze zaświećmy to drugie światło na balkonie. No teraz to beznadziejnie, nie? One są takie bardzo delikatne i tutaj dosyć ciemno mamy nawet, więc fajnie. Będzie tutaj fajnie w wakacje. Będę sobie tutaj piła, nie wiem co, moje bezalkoholowe drinki. W ogóle nagram wam film o bezalkoholowych drinkach, bo mam super, super przepisy i super nowe pomysły, także już niebawem coś będzie, myślę. Na lato idealnie. Domo teraz będzie Mochi testował, ja nie wiem, czy mu to posmakuje. Tutaj pokażę wam skład w tym czasie.
Ej, jakie to jest gąbczaste takie.
No to tak, mochi takie są. Tutaj macie skład i tabelkę.
Może być.
Takie kompletnie, miałam wrażenie, że to jakiś szał na mnie zrobi. No.
Jakby leżało na stole, jakbym przyszedł w gości, leżałoby na stole i macie, częstujcie się, to bym tego nie brał.
Po prostu tego nie kupujcie.